Piotrek! Piotrek!
Do Berlina! Do Berlina!
Jest. Piotrek! T V N! T V N! Banda hien! T V N! Banda hien! T V N! Banda hien! T V N! Banda hien!
T V N!
Banda
Banda w dzień! T V N! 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 Banda w dzień!
V
N! Banda w dzień! T V N! Banda w dzień!
Obudź się, Polsko, a Polska śpi, tylko w Krakowie nie. Dobra. Banda hien.
Tak.
A co to jest kościół?
Co? To jest kościół jezuitów świętego Piotra i Pawła. Piotr, Piotr
Ale to będzie widać na kamerze?
Co?
To nie będzie takie czarne?
Będzie. A czego?
Nie będzie takie czarne?
Nie, no, no jak rozjaśnisz trochę, to będzie.
Dobra.
Czemu ty coś robisz tu? Czekaj. Czemu ty coś naciskałeś tu? Nie wiem. Dobra, ty już nie naciskaj na to. Bo nacisnąłeś na ten środkowy guzik, żeby to było jaśniejsze. O. Jak chcesz, żeby było jaśniej, to robisz to.
Dobra, dobra. Dobra, to mi potem pokażę.
To był zamach! To był zamach! To był zamach!
Stój, ja ci To był zamach.
To był zamach! To był zamach! To był zamach! To był zamach! To był zamach!
A, dobra.
Norymberga dla Putina! Norymberga dla Putina! Norymberga dla Putina! Chcemy prawdy! Chcemy prawdy! Chcemy! Chcesz, żebym ja kamerował?
Nie, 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 bo ja ciebie będę miał.
Chcemy prawdy!
Chcemy prawdy. Chcemy prawdy.
Chcemy.
Chcemy prawdy. Prawdy.
Co?
Będę miał, będę miał ujęcie z tobą.
Dobra.
Dosyć kłamstwa! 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 Dosyć kłamstwa!
Uśmiech dla Kaliskiego Klubu Gazety Polskiej. O tak, dziękuję panu bardzo.
Jak chcesz
Lech Kaczyński. Fajnie.
Lech Kaczyński.
Warto było, nie?
Kaczyński.
Lech Kaczyński. Lech Kaczyński. Kaczyński. A tam gdzie jeszcze idą?
Co?
Ci pozostali politycy gdzie oni idą? Tu ich nie ma, tylko jest tyłu. Aha, tak.
Jeszcze bardziej.
Do tyłu, tak, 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 tak.
Ale tam jest gęsto, lepiej.
Tak, lepiej.
A może z przodu idzie? Jarek może idzie z przodu, nie wiem. Czy on jest w ogóle, czy nie?
A no nie No, na pewno. Może będzie coś mówił. Chcesz iść do przodu trochę? Zobaczyć? Lech Kaczyński. Co? Piotrek?
Co?
Idziemy trochę do przodu? Pamiętamy. Lech Kaczyński. Pamiętamy. Chodź. Cytryna. Lech Kaczyński. Pamiętamy. Lech Kaczyński. Pamiętamy. Kaczyński. Pamiętamy. Lech Kaczyński. Pamiętamy. Chodź Piotr.
Kaczyński.
Pamiętamy. Lech Kaczyński. Pamiętamy. Lech Kaczyński. Pamiętamy. Lech. O, bardzo ładnie. Klub Gazety Polskiej z Kalisza. Nie wiem.
Tam to dziadostwo będzie Palikota.
Ua.
Kurtyka!
Kurtyka! To ich zarzucą.
Kurtyka! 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 Kurtyka!
Chodź.
Zwiadowcy.
Dobra.
O Smoleńsku! Chcemy prawdy! O Smoleńsku! Chcemy prawdy! O zamachu! Chcemy prawdy! O Smoleńsku! Chcemy prawdy! O Smoleńsku! Chcemy prawdy!
I Piotrek.
O Smoleńsku!
My prawdy. O Smoleńsku. Leńską.
Chodźmy tutaj. Przebijemy się, Piotrek?
Co?
Przebijemy się?
No. Jest ta pani z Warszawy.
Która?
Ta.
Nie wiem, która to jest.
Ta co z tabliczką niebieską idzie.
No. Gdzie? Dzień dobry, witamy ponownie. <laughs> Warszawiankę, obrońca krzyża. Serdecznie witamy, Kaliski Klub Gazety Polskiej.
No cześć.
No się spotykamy, milutko było. Pozdrawiamy panią serdecznie.
No, zdrowia życzę i do zobaczenia.
Syn panią zobaczył, tak? No. Jarosław, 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 Jarosław.
Jarosław!
A tu hołota jest?
Jarosław! Tu jest hołota od Palikota, tak.
Jest.
Jarosław!
Jarosław.
Jarosław!
Czerwoną hołotę zróbmy.
Ja, co?
Czerwoną hołotę. Co? Co to? To są wrogowie?
To są barierki, bo tam jest hołota. Nie, nie, to chyba nie. Nie wiem gdzie jest. To ich jest garstka chyba, bo to są opłacani, ich jest garstka, nie?
Co? No pewno, człowieku, przecież to nie Polacy, to pachołki moskiewskie.
Łoś.
Tak jest. Dobra, my musimy tu iść, bo się będziemy trzymali tam, wiesz, żeby nas nie tego, nie zmietli.
Tak, tak. No ale dobrze, że idziemy, a nie tam gdzieś pod...
No, no, to są, to jest garstka, no gdzie, gdzie ich masz?
Co?
No nie ma.
Tam stoją, tam stoją pod tym.
Proszę?
Tam stoją ci antywawelscy.
A to te pachołki moskiewskie.
A gdzie oni są?
Czy ile?
Tam są pod murem.
No mają tu.
A, tam na górze, tak?
A co to jest?
A, grupka, no nie, nie ma tyle pieniędzy, żeby opłacić tyle, co tu.
Aha. <laughs>
Wawel bez polityków.
Dobra, to my, my poczekamy.
A, no to tam jest dziadostwo, nie? No! Te, raz sierpiem, raz no.
Masz tu filmy.
Czerwoną hołotę. Dobrze. Tak. Co? Dobrze. Co?
Ja muszę się z tobą trzymać.
No wiem, chodź tu. Nie wiem.
W szczególności w imieniu Klubu Krakowskiego Gazety Polskiej.
No tu się nie przepchniemy, nie? Już więcej.
Polskiej w Nowej Hucie.
Przepraszam.
Gorąco córkę
Przepraszam. Puść, puść ze sztandarem i potem za nim pójdziemy. Dobrze, chodź. No. A co tam chcesz? No dobra.
Bardzo dziękuję. Witam wszystkie rodziny osób poległych
Udało nam się.
Dobrze, no, no się udało, jak skurczysyn,
katastrofie
Czego stój
nie?
samolotu rządowego pod Smoleńskiem.
do kluba, ja. Jesteś w najlepszym miejscu.
No.
Witam Państwa bardzo serdecznie i dziękuję za Państwa
I prezesa
Tam jeszcze nie.
udział w
nakręci zaraz.
No.
dzisiejszym zgromadzeniu.
Jest Boruta, ten, z krakowskiego.
Witam senatorów i posłów Rzeczypospolitej Polskiej.
Wszystko nagrywane, nie?
Proszę Państwa, proszę o przechodzenie dalej, bo tak jak nie ulica Grodzka. Witam Państwa profesorów wyższych uczelni, a w tym uczestników zainaugurowanego przed ośmioma dniami, dziesiątego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku, ruchu imienia Lecha Kaczyńskiego.
Tam jest i garseczka. Tak.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Gdzie?
Witam przewodniczącego tego ruchu, pana Macieja Łopińskiego, szefa gabinetu świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Witam serdecznie.
Ta. To jest tam? Sakiewicz?
Marta Sakiewicz, Macierewicz właśnie.
A Isakowicz jest, Isakowicz jest.
To?
Proszę Państwa,
Isakowicz
No widzę,
witam także
Zaleski jest tam.
widzę, widzę, jest.
Isakiewicz.
ministra Andrzeja Dudę, również z Kancelarii Świętej Pamięci pana prezydenta, obecnie krakowskiego radnego, którego comiesięczna obecność przy sarkofagu
Ale nam się udało,
Co?
świętej pamięci
Udało nam się, no.
udało nam.
prezydenckiej i tutaj przy Krzyżu Narodowej Pamięci może wielu z nas posłużyć za wzór przyjaźni i wytrwałości.